Świętujemy dziś niedzielę, Dzień Pański, kolejna niedziela w naszym życiu. Czynimy to, bo taka jest wola Pana Boga i naśladujemy Go. Czynimy to na pamiątkę tego, że gdy Pan Bóg stworzył świat, a zajęło mu to 6 dni, siódmego dnia odpoczął. I Żydzi po dziś dzień świętują siódmy dzień tygodnia, czyli sobotę. My z kolei świętujemy pierwszy dzień tygodnia. Niedziela otwiera nowy tydzień, bo to w niedzielę Pan Jezus zmartwychwstał. Zbawił nas od śmierci, od zła, od grzechu. W niedzielę również na apostołów zstąpił Duch Święty i tak zaczęło się życie Kościoła, którym jesteśmy. To są ważne wydarzenia i dlatego celebrujemy je, świętujemy co tydzień. Niedziela jest pierwszy dzień tygodnia, jest źródłem, oparciem i duszą pozostałych 6 dni. To niedziela nadaje smak i znaczenie wszystkim dniom w ciągu tygodnia. Jak dobrze przeżyjemy niedzielę, to też dobrze przeżyjemy każdy dzień powszedni. Tu gromadzimy się, aby dziękować Panu Bogu za miniony tydzień, za łaski, które otrzymaliśmy, za to, co nam się udało. Chcemy przeprosić za to, co było złe i zawierzamy nowy tydzień. Właśnie od tego dnia, od mszy świętej. Chcemy, żeby Pan Bóg był z nami każdego dnia. Najpierw Pan Bóg dzisiaj nam mówi przez Księgę Powtórzonego Prawa. Będziesz zważał na szabat, aby go uświęcić, jak ci nakazał Pan Bóg Twój. Przeto nakazał ci Pan Bóg Twój strzec dnia szabatu. Pan Bóg nam daje dzień święty, niedzielę jako dar i mówi: pilnuj, strzeż tego daru, bo on jest zagrożony. Wiele sytuacji będzie ciebie chciało pozbawić tego dnia. Owszem, co tydzień wraca niedziela, ale może się okazać, że to dla mnie nie jest dzień święty. Musimy więc pilnować, starać się strzec jak żołnierz strzeże swojej ojczyzny, jak jakiś strażnik miasta, żeby ten dzień nie stał się kolejnym dniem powszednim, ale dniem właśnie świątecznym, świętym, dniem pańskim. I tak jak mamy Pana Boga naśladować w odpoczynku, tak mamy również naśladować Go w pracy. Pan Jezus był bardzo pracowity. Przez całe dnie nauczał. Nieraz mu brakowało dnia i w nocy, całą noc spędzał na modlitwie, był ze swoim Ojcem. Tyle różnych zajęć. I dzisiaj też Pan Bóg nam mówi: 6 dni będziesz się trudził i wykonywał wszelką Twą pracę, lecz dzień siódmy jest szabatem Pana Boga Twego.
Praca to jest nasze powołanie, to jest nasza godność. Człowiek, który nie ma pracy, jest bezrobotny, źle się z tym czuje. Przez pracę wyrażamy siebie, stajemy się bardziej ludźmi, służymy drugiemu człowiekowi. Wiem, że jestem pożyteczny, że ktoś korzysta z mojej pracy. Piekarz piecze chleb i sobie myśli, ktoś będzie ten chleb jadł. Kierowca wiezie nasz autobusem i sobie myśli, no jestem potrzebny tym ludziom. Lekarz nas leczy i mówi, no to dzięki mnie jestem potrzebny tym ludziom, oni korzystają z mojej pracy. I trzeba, żebyśmy pracowali, tak jak Pan Bóg mówi, 6 dni, solidnie, rzetelnie, tak jak należy. I żebyśmy i solidnie pracowali, i solidnie odpoczywali. Bo inaczej to będziemy tacy zmęczeni i to wszystko nie będzie takie jak trzeba. Nie jest dobrze, jak za dużo pracujemy. Jesteśmy wtedy zmęczeni. Również zmęczeni jesteśmy wtedy, jak za mało pracujemy. I ważna jest ta równowaga. I dlatego Pan Bóg właśnie ustalił taki cykl, że jeden dzień odpoczywamy, świętujemy, a później 6 dni pracujemy i za tydzień znowu to samo. Pan Bóg dał nam takie prawo. On nas stworzył, jest naszym stwórcą i można powiedzieć, zna nasze ustawienia fabryczne, zna naszą kondycję psychofizyczną, wie, jak jest najkorzystniej dla nas. Właśnie taki rytm. Dzień świąteczny, 6 dni pracy. I tak jest najlepiej. I to naprawdę nam służy. Trzeba, żebyśmy zaufali Panu Bogu. To jest najlepsze dla naszej pracy, dla naszej psychiki, dla naszych relacji. Odpoczynek też jest elementem naszego procesu pracy. Jak to psychologowie mówią, pamiętaj o ostrzeniu piły. Bo my nieraz właśnie pozwalamy sobie zabrać nasz dzień wolny. A że jeszcze to jest pilne, jeszcze to powinienem, ktoś mnie prosił, no to mu nie odmówię, to trudno, to za tydzień odpocznę, za miesiąc. I tak nieraz jesteśmy tacy przepracowani, nawet ta praca nie przynosi dobrych efektów. Bo kiedy mamy jakieś zadanie, na przykład trzeba ściąć drzewo, bierzemy narzędzia, no i pracujemy. I może być tak, że jesteśmy tak zapracowani, że nie zauważyliśmy, że mamy tępe narzędzia. Że jestem, słabo mi to idzie, no ale muszę, muszę, w tym kieracie nie pozwolę sobie odpocząć, a dalej, a więcej. A Pan Bóg mówi, odpocznij, zatrzymaj się, wyzwól się z tej niewoli pracy, nie bądź jak taka mrówka, praca, praca, ziemia, ziemia. Oderwij się trochę, popatrz na niebo i wtedy lepiej ta praca i się zastanowisz, kim ja jestem, a po co ja pracuję, a jak ja powinienem pracować, dlaczego powinienem pracować, jak powinny wyglądać moje dni powszednie. Dla kogo ja to robię? Dlaczego ja to robię? I to właśnie to ostrzenie piły. Sobie odpocznę i później z nową energią, z nowym zapałem wracam znowuż do tych moich zajęć, zadań i to ta praca idzie lepiej. Przynosi wspaniałe owoce. I to naprawdę jest dla nas korzystne.
I nawet gdyby nie było dekalogu, takiego przykazania pamiętaj, abyś dzień święty święcił, to i tak należałoby tak czynić. Pan Bóg to dla nas dał dla naszego dobra, nie żeby zamanifestować swoją władzę, że jestem Panem i tak masz robić, bo tak mi się podoba. To po prostu nam służy. I właśnie dbajmy o tę niedzielę. To jest najstarsze chrześcijańskie święto, pierwsze chrześcijańskie święto. I niech ono będzie źródłem, oparciem, duszą pozostałych tych sześciu powszednich dni. Żeby się oderwać od pracy i poświęcić się bardziej tym sprawom, żeby więcej czasu mieć i dla siebie, i dla swoich bliskich, i dla Pana Boga. I warto mieć w życiu takie swoją konstytucję, takie jakieś żelazne zasady, wartości, jak to Jan Paweł II mówił, Westerplatte, gdzie nie wolno zdezerterować, że niezależnie jakie będą okoliczności, ja będę temu wierny, że mam jakąś wizję swojego życia, wiem, jakim chcę być człowiekiem, jaki mam cel, do czego chcę dojść, co chcę po sobie zostawić, ja chcę być zapamiętany. I przychodzą różne sytuacje i to nie one mną rządzą. Tylko są sytuacje i podejmuję decyzję. Czy to mnie zbliża do mojego celu, służy mojemu celowi, czy przeszkadza. Czy jest pożyteczne, żebym się tym zajął, czy wręcz powinienem to odrzucić. Bo wiem, po co żyję, wiem, dokąd idę, wiem, jakie mam cele. Gdyby turysta chciał wejść na rysy, a co chwilę się rozpraszał, a może tam pójdę, może tam, w końcu by nie doszedł do celu. Takie co chwilę zmienianie swojego kierunku to jest najlepszy sposób, żeby pogubić się w życiu. Bo nie mam wytyczonych jakichś zasad, wartości i jak wyjdzie, tak wyjdzie. Więc dbajmy właśnie i ważne, żeby w tym naszym kodeksie było takie: niedziela, to jest dzień święty, będę ją chronił i będę jej strzegł. Ale ważne jest, żeby to też nie był taki formalizm. Nie powinniśmy, tylko żeby to wynikało z wiary. Więc wiemy, że w niedzielę nie powinniśmy, nie wiem, tylko że leniuchuję, leżę przed telewizorem i pójdę do sklepu. Nie na tym polega świętowanie, że robię to, co nie robię w dzień powszedni, że idę do sklepu, jeden siedzi na kasie, drugi chodzi i po półkach te towary ogląda. To nie jest świętowanie. Czy że robię sprzątanie, pranie, prasowanie, mycie samochodu. Niedziela to powinien być dzień taki upragniony, piękny, na który się czeka, dzień wolności, radości, że zostawiam te codzienne, zwyczajne rzeczy. I dbajmy o te takie rodzinne rytuały, że jest sobota, to musimy posprzątać, bo jutro mogą przyjechać goście, albo my gdzieś jedziemy. W sobotę postaram się, nie wiem, wypastować buty, koszulę, żeby w niedzielę się ładnie ubrać do kościoła, wystroić dla Pana Jezusa. W niedzielę właśnie razem zasiadamy do posiłku, bo zwykle w tygodniu się mijamy, nie mamy czasu, chcemy budować relacje. Mam czas dla siebie, żeby odszukać siebie, żeby odpocząć, żeby może pójść gdzieś na spacer, odwiedzić swoich bliskich.
Centralnym punktem jest msza święta, więc przychodzę, nie spóźniam się na mszę świętą. Teraz Boże Ciało, przypomnieliśmy sobie, jaką wartość ma msza święta. I staram się w tej mszy świętej uczestniczyć w sposób pełny. Z zaangażowaniem słucham Słowa Bożego, później przyjmuję Komunię Świętą, żeby ten mój udział był taki, że ja z tej mszy świętej wychodzę lepszy, wychodzę napełniony, nakarmiony, umocniony. I ważne jest, żeby to nie stało się takim formalizmem, że no jest przykazanie i muszę iść, bo takie jest moje życie i w pracy tyle ode mnie chcą i już mi brakuje sił i w domu tyle obowiązków, no jeszcze Pan Bóg nakłada na mnie. I muszę iść, bo jak nie, to Bóg się obrazi, gotowy jest mnie ukarać. I mamy taki zły obraz Pana Boga i nieraz wypaczone rozumienie niedzieli. I tę godzinę traktujemy jako takie zniewolenie, a muszę, a taki przykry obowiązek i odfajkować, żeby nie zgrzeszyć. I taki jestem religijny, pobożny. No nie o to chodzi. Pan Bóg to nie jest jakimś takim ponurym, posępnym władcą, policjantem. On jest kochającym Ojcem, pełnym dobroci. I to nawet jest przykre, że Pan Bóg musi dawać nam takie przykazanie, na przykład przykazanie miłości. Kochaj mnie, żyj dla miłości. Pan Bóg daje przykazanie miłości. Przypomina, że to jest nasz obowiązek, to powinno z naszego serca wychodzić. Pan Bóg mówi, przychodź do mnie, spotykaj się ze mną, pamiętaj o Dniu Świętym, o niedzieli. I żeby to było takie prawdziwe, tak jak Żydzi, oni przez te lata tyle różnych przepisów nawymyślali, że w szabat nie wolno posiłku przygotować, że nie wolno rozpalać ognia, nie wolno pisać, nie wolno sprzedawać, kupować, nosić, przenosić, dźwigać. I mają takie różne normy i ten dzień już nie służy radości, odpoczynkowi, wolności, tylko żeby nie złamać jakiegoś przepisu. Na przykład w Izraelu mają windy szabatowe, bo już wysiłkiem jest naciskanie, na które piętro chce wjechać. To tam u nich winda zatrzymuje się na każdym piętrze, żeby nie trzeba było naciskać. A to chodzi o to, żeby spotkać się z Panem Bogiem, żeby w Nim odpoczywać, żeby tutaj znajdować siły, żeby Go posłuchać, umacniać relacje z Nim. Pan Bóg nie chce nas zniewalać, niszczyć, nakładać obowiązki. On nas zaprasza na ucztę, zaprasza do relacji, do więzi. Bo chrześcijaństwo to nie są praktyki pobożnościowe do zaliczenia, zasady moralne, przykazania. Tu chodzi o więź. Nawet jak ksiądz czasem pyta, czy chodzisz na mszę świętą, to w tym pytaniu jest bardziej, jaka jest twoja więź z Bogiem? Bo wiadomo, jak ktoś chodzi na mszę, nie chodzi na mszę, nie spowiada się, no to trudno powiedzieć, że żyje po Bożemu i Bóg jest dla niego kimś ważnym i żyje w przyjaźni z Bogiem. Ale też to, że ktoś chodzi na mszę świętą, może oznaczać tylko tyle, że jest pobożny i religijny i zalicza. I przychodzi i nudzi się tutaj, żeby się szybko skończyła ta ceremonia i mam już z głowy, jestem w porządku, nie złamałem przykazania.
Nie taki jest duch niedzieli, Dnia Pańskiego. Przychodzę tu z radością, przychodzę z potrzeby serca, bo chcę w Panu Bogu odpoczywać, chcę z Nim być, chcę Go słuchać, chcę Mu dziękować za to wszystko, co mi daje, chcę Go prosić o łaski. I wtedy, kochani, jak dobrze będziemy przeżywać niedzielę, to zrozumiemy te słowa, które Pan Jezus mówi, że to nie człowiek jest dla szabatu, ale szabat dla człowieka. Zobaczymy, że to nie ja jestem dla niedzieli i muszę coś robić dla Pana Boga. I kolejny wysiłek, kolejne zmęczenie. Ale jak będziemy dobrze przeżywać niedzielę, to zobaczymy, że ona jest dla mnie, że to mi służy, że to jest dla mnie korzystne. Że mi się wydawało, że ja coś robię dla Pana Boga, ale się okazuje, że ja tak naprawdę to ja to robię dla siebie. Że to dużo daje mi dla mojego życia, takiego ładu, harmonii, siły, porządku. I tutaj przychodzimy, żeby zobaczyć, jak Pan Bóg na nas patrzy z miłością. Bo my nieraz to, co w dzisiejszej Ewangelii słyszymy, inni nas widzą, że jestem z uschniętą ręką. Inni widzą nasze słabości, niedomagania. My też mamy różne kompleksy. A Pan Bóg mówi, stań na środku. Ja znam Twoje wnętrze, Twoje serce, Twoje pragnienia. Nieraz marzenia przetrącone właśnie przez to, że gdzieś nie domagasz, masz różne słabości, problemy. Ja chcę Ciebie umocnić, nakarmić, zbawić. Pan Bóg nie chce, żebyśmy tutaj byli przytłoczeni, a żebyśmy wyszli stąd odnowieni, umocnieni do tych różnych naszych zajęć, obowiązków. Więc dbajmy właśnie o takie piękne przeżywanie mszy świętej, niedzieli, Dnia Pańskiego, bo możemy być w środku Bożych spraw, a ich w ogóle nie rozumieć. Nie rozumieć ducha. A jest taka religijność, która zabija, bo przepisy, bo paragrafy, bo przykazania. Ale tu chodzi o ducha. O to, jaki jest sens tego wszystkiego. I niech Duch Święty właśnie pomaga nam zrozumieć, jaki jest Boży zamysł wobec tego Dnia Świętego. Żeby to wynikało z naszej wiary, z naszej miłości, a nie religijności, że muszę, to idę. Święty Jan Maria Vianney tak kiedyś mówił do swoich parafian, którzy na temat pracy w niedzielę. Pracujecie? Pracujecie, moje dzieci, lecz to, co zarabiacie, rujnuje wam duszę i ciała. Gdyby zapytano kogoś, kto pracował w niedzielę, co zyskał, odpowiedź brzmiałaby: sprzedałem swoją duszę diabłu, ukrzyżowałem Chrystusa i wyrzekłem się chrztu. Skazałem się na piekło, przez całą wieczność będę opłakiwał swe marne postępowanie. Myli się ten, kto sądzi, że pracując w niedzielę zarobi więcej pieniędzy lub szybciej upora się z robotą. Czyż zyski z niedzielnej pracy są w stanie wynagrodzić szkodę, jaką wyrządza się własnej duszy, łamiąc Boże przykazanie?
Niedziela jest dniem Bożym, to dzień pański, dzień Jemu samemu należny. Pan oddał wam 6 dni, a sobie pozostawił tylko ten jeden. Jakim prawem sięgacie po to, co do was nie należy? Wiecie przecież, że kradzione nie tuczy. Dzień skradziony Panu nie przyniesie wam żadnego pożytku. Znam dwa sposoby, żeby zostać nędzarzem. Pracować w niedzielę i kraść dobra należące do bliźnich. Wierzę w jednego Boga.